No i w końcu akurat mogę zacząć jedną rzecz, na którą bardzo długo czekałem. Urlop. Stuprocentowo mogę go rozpocząć i cieszyć się, że w trzy tygodnie sobie posiedzę w świętym spokoju, z dala od roboty i będę mógł się zająć swoimi codziennymi domowymi sprawami i dokończeniem akurat paru rzeczy, które od bardzo długiego czasu już akurat mi wiszą nad głową i będę musiał je sobie nadrobić jeszcze. Tutaj mówię naprawdę o malowaniu, co akurat powoli będę robił, odpoczywaniu i graniu akurat różnych gry i ogarnianiu jeszcze paru spraw na zakończenie roku, bo chcę domknąć jeszcze tutaj parę projektów i mam nadzieję, że jeszcze parę innych rzeczy się tutaj ciekawych wydarzy, które akurat muszę zamknąć i dokończyć i zrobić jeszcze. Tak najlepiej to akurat mówiąc w tym wszystkim. A i ostatnio zapomniałem też iść akurat na kiermasz na rynku. Trzeba będzie to nadrobić, zobaczyć jak to wygląda, bo i tak i tak mam tam coś również do załatwienia obok. A przynajmniej się przejdę po prostu z ciekawości, czy coś zobaczę, jak to z nami wygląda. Ale najpierw muszę iść z powrotem, jeszcze coś załatwić w firmie i jedną rzecz odebrać. Wyjaśnię ten fenomen, że cały rok nie sprzedaje się nic kompletnie akurat, jak tam coś jeszcze czegoś wyzbyć, co mi zalega. Co są święta, nadchodzi mój urlop <laughs> i ludzie sobie przypomnieli o tym, trzeba zamawiać akurat wszystko, co się da z tego, co tam jest powystawiane. I to po chwilę muszę się cofać do roboty, żeby sobie brać kartony i rzeczy do pakowania akurat na towar, żebym miał. I to jest po prostu tak zwana złośliwość rzeczy martwych bardzo duża. <laughs> I to mnie śmieszy naprawdę akurat na maksa. Co i jak się dzieje na święta, że nieważne, czy się wystawi jaki bajer akurat, ludzie i tak i tak to wezmą. Na prezenty. Jej. Cudownie. <laughs> Akurat. Dobra, jedną z głowy akurat można odhaczyć już paczkę wysłaną. No, pani nalegała, żeby szybko było. To chyba będzie zadowolona akurat, że zaraz było wysłane. Ale pogoda jest dobra, raptem dziesięć stopni w zimie. <laughs> Więc jak znalazł, tak naprawdę mam ochotę na lody, żeby sobie zjeść. Od razu jak jedę do marketu, sobie lody wezmę. Bo jak znalazł na zimową akurat atmosferę, to stuprocentowo akurat dobre słodycz, która pasuje nam do tego. Nie przy okazji jeszcze muszę koszulę świąteczną odnaleźć, bo jak co roku trzeba na, przy stolaku się zaprezentować w pięknym stylu, też, żeby akurat wyglądać pięknie, ładnie, do atmosfery się dostosować.
Każdego dnia, więc galerii nie było zbyt dużo ludzi. Lody akurat też było znakomite i trzeba powiedzieć, że w tym roku akurat Lego zrobiło bardzo fajne wystawki dla sklepów i wygląda to przepięknie. Szkoda tylko, że z klocków jest zbudowany, ale tak akurat co do budowania z klocków, to patrzcie, jakie fajne świeczki akurat można sobie kupić, jakby ktoś chciał sobie postawić coś legowego na stole, to ma jak znalazł. I nie tylko.
Ale jak jeszcze akurat robię zakupy, parę rzeczy muszę kupić na święta i parę osobom coś kupić, to znalazłem zarąbistego popa, żeby akurat powiedzieć. Pop jak pop, no wiadomo, każdy wie jak to wygląda, ale to jest fajne. Nie powiem, ten Dilo, Morphosaurus i pozostałe, które z tego są. Czasami z tego nie wziąć. Akurat do kolekcji, wygląda zarąbiście. A, jeszcze są inne jeszcze. Triceratops jest.
Spoko, że bardzo fajnie jest. Muszę się bardzo mocno akurat nad tym zastanowić.
Myślę, że otwarcie muszę powiedzieć, że nie wiem, czego tam się spodziewałem po tym, że uda mi się cokolwiek dorwać. Jedno dobre, że ludzi było akurat mało, to trzeba powiedzieć otwarcie, że załatwiło się szybko wszystko i można było udać się dalej, no ale żeby nawet koszuli nie było nic kompletnie <laughs> świątecznych do wyrwania w tym roku. No dobra, może były swetry akurat, ale to już sweterków akurat mam dość. Chyba tam z dwa, trzy mam w szafie i mi wystarczy ich na wyrwanie. Ale głównie akurat poszedłem po to, żeby ogarnąć jedną rzecz na święta. Udało mi się ogarnąć na prezent i pójść na rynek, zobaczyć w końcu akurat, bo jako że wybrany został akurat choinka, która jest na rynku najładniejsza na świecie, więc jak znalazł akurat trzeba się przejść, zobaczyć co i jak to wygląda. I zobaczyć te słynne ceny, które tam za miliony trzeba płacić za kiełbasę. Bo jeszcze akurat nie byłem. W Katowicach byłem, a u nas w Krakowie, mimo tego, że mam dwa kroki, nie udałem się jeszcze. I to jest tym wszystkim najzabawniejsze. Więc zobaczę, co akurat to wszystko wygląda. A i przy okazji też do galerii podejdę, bo może tam uda mi się ogarnąć jeszcze jeden prezent, który potrzebuję. Więc chodźcie. I żeby coś, ja raczej bym powiedział, że akurat ładną tą choinkę w tym roku postawili. W nocy pewnie akurat robi większe wrażenie, ale na dziś dzień tyle czasu mam akurat, żeby na szybko sobie zobaczyć, co jak to wygląda w dzień. A i tak, i tak spoko jest, jak wygląda. W tym atmosferę akurat czuć prawie, pomijając akurat temperaturę na plusie, gdzie wszędzie jest w stu procentach teraz i plus dziesięć chyba? I ludzie w krótkim rękawku widzą dookoła. Spoko. Sobie akurat nie mogę odpuścić jednego, jak już tu jestem, zobaczyć też na ceny, jakie są na kiermaszu krakowskim, patrząc po tym, co było na Śląsku i porównać akurat co do czego, ile będzie trzeba zapłacić tam za żarcie, a ile tutaj akurat za jedzenie wychodzi. Ceny są tak absurdalne, jak wszyscy <laughs> mówią i coś czuję, że akurat tak może być bardzo mocno zabawnie dzisiaj. No, to przejrzymy się jeszcze na to.
Jakby na to nie spojrzeć, jarmarki świąteczne zawsze rządziły się swoimi prawami i tutaj akurat mamy to pokazane w stu procentach, że tak jest. Ten jarmark akurat nastawiony stu procent pod turystów, patrzę na ceny, które tutaj mamy. I hitem akurat jak dla mnie to jest zapiekanka za pięćdziesiąt złotych, gdzie idąc dwa kroki dalej możemy sobie kupić akurat tą samą zapiekankę o wiele taniej. Więc można otwarcie powiedzieć, że w tym wypadku
Akurat porównując to do tego, co było na Nikiszowcu, to Nikiszowiec wypada akurat sto procent lepiej i otwarcie mówię, to nie zachęciło mi nic na do zjedzenia. I tu też był hot dog, też z parówą własną akurat ich roboty. A jak zobaczyłem, jak on wygląda, to chyba sobie akurat darowałem to w stu procentach, bo nie zachęcono akurat w ogóle <laughs> do zjedzenia. No, to się nie dziwię akurat, że zainteresowanie i takie ogólne oburzenie wśród krakowian na ten jarmark świąteczny jest bardzo duże. Zresztą mnie to akurat nie dziwi w stu procentach i raczej nigdy nie będzie mnie dziwić takie rzeczy jak tutaj się ludzie oburzą. Pomijam cenę tak naprawdę, bo to jest po stu procent pod turystów robione, ale Nikiszowiec w Katowicach wypadał o niebo lepiej. No.
To chyba akurat można to tymi słowami to podsumować i zamknąć ten temat i iść dalej, załatwić sprawy świąteczne swoje.
No dobra, wszelkie akurat kiermasz został zamknięty wczoraj i mogę odhaczyć akurat ten punkt wycieczki. Jasno tutaj powiedzieć, że kiermasz krakowski to jakaś jest akurat kpina i tyle to akurat można nazwać najlepiej. Owszem, jest nastawiony głównie pod turystów, nie pod lokalsów, jak na to nie spojrzeć, ale porównując to do Nikiszowca, tak jak mówiłem wcześniej, wypada to niebo lepiej i o wiele fajniej zaprezentowało się i też atmosfera była o niebo lepsza. A to, co u nas jest, no to takie... no jest. I to akurat tak można ten temat zamknąć i nie wchodzić w niego dalej i będzie najlepszym akurat wykonaniem. Ale choinkę można kończyć ubierać, bo już nie dużo zostało do kończenia i wygląda nawet nieźle już. Jej. Że akurat prezentuje się już fajnie, zostało jeszcze trochę ozdób do użycia i do poprzyczepiania do choinki. Będzie jak znalazł, że nawet i coś legowego akurat musiało się znaleźć, bo i bez tego by się nie odeszło. Z zeszłego roku akurat dostałem od znajomej. To będzie jak znalazł na choinkę. Przypadkiem to nie pożółkło trochę, tak z czystej ciekawości. Leżało cały rok schowane, albo ja mam coś z oczami, albo troszkę żółkło. Poważnie. Brzmi to naprawdę dziwnie, ale może i tak jest też, że się jej barwa zmieniła trochę. Hm. No cóż, miesza to akurat. Więc teraz trzeba dokończyć poubieranie tego do końca, ozdobienie i będzie można się zająć innymi sprawami. Ale znajomy mi akurat podesłał jedną bardzo fajną rzecz. Promocje się w Oszuło mi akurat pojawiły na ten plastik bardzo fajny, bardzo znanej duńskiej marki. O pięćdziesiąt procent jest akurat przecenione, sorry, do pięćdziesięciu procent są przecenione niektóre zestawy. Jest między innymi Crafting Box z Minecrafta za chyba dwieście pięćdziesiąt złotych, więc akurat to się dość mocno opłaca, już dość długo na niego polowałem, więc akurat przejdę, zobaczę, co u mnie będzie można ciekawego dorwać i jak wrócę, to akurat dokończę ubieranie tego chojaka. I mam nadzieję, że cokolwiek znajdę, bo że jeszcze handlarze do tego się nie dorwali, bo mamy na temat godzinę już prawie trzynastą, kiedy akurat to robię i nagrywam. No, więc parę godzin otwarcia marketu już jest, a bankowo wiele osób o tym wiedziało, że takie promocje będą. Więc chodźcie, jeszcze zajrzymy do jednego marketu. Może cokolwiek będzie fajnego do dorwania. Oby.
Ale tak się nie spodziewałem jednej rzeczy bardzo mocno, że będę chciał cokolwiek sobie kupić, bo
Trzeba akurat przyznać, że ceny mają na niektóre produkty spoko, bo choćby akurat Crafting Box wychodzi za dwieście pięćdziesiąt dziewięć. Tak, wziąłem sobie akurat Crafting Boxa, zaraz żeby mieć z głowy. I jak na dzisiejsze standardy nawet i laweta jest w spoko cenie, bo wychodzi dwieście trzydzieści dziewięć tak samo. Więc akurat cena znakomita. I to jeszcze wypada dość nieźle, bo akurat ten statek z Mar- Marvela, no, Helicarrier, z tego co pamiętam, akurat też wypada w zarąbistej cenie.
Bo dwieście czterdzieści sześć i trzysta piętnaście dziewięćdziesiąt, więc cena jest akurat dość wysoka w necie jak za to. I chyba tyle. W takiej lepszej ofercie, bo Star Warsy niestety wypadają blado, bym powiedział, że bardzo blado. Jak ten za sto czterdzieści bez ceny, ale rabat nie objęty jest. I ogólnie Minecraft sam sobie wypada nieźle, bym to chciał sobie do wzięcia, choćby dla minifigurek to wypada nieźle, bo pięćdziesiąt i choćby jeszcze jeden set, który przykuł moją uwagę, to było... A, ten. Jak na sklepówkę też wypada nieźle. Chyba to tyle. Akurat z lepszych cen, które były zrobione na sety. Bardzo mocno jeszcze poza tym się wahałem, żeby sobie wziąć akurat tego Johnny'ego Thundera, ale sobie odpuszczam, bo trzydzieści pięć złotych niby teraz dobra, ale będzie pewnie jeszcze taniej. Tak samo ten set jeszcze. No i rozkminiam bardzo mocno, więc tylko na Minecrafcie zakupię, bo jego akurat szukałem.
No dobra, i muszę akurat powiedzieć, że takie niespodziewane promocje są najlepsze w stu procentach, ale jedną rzecz tutaj trzeba na pewno dodać, że w tym wszystkim no ten Minecraft akurat się mega opłaca. Z bardzo prostej przyczyny wychodził on dwieście pięćdziesiąt dziewięć, co akurat cena katalogowa tego jest wysoka, ale cena u innych sprzedawców wychodzi w okolicach dwustu osiemdziesięciu złotych, to była najniższa, jaka kiedykolwiek się pojawiła akurat cena. Owszem, wiele osób powie, ale to jest szajs. Ale mi ten szajs się osobiście podoba w stu procentach. Jest bardzo fajnie akurat zrobiony. Nie ma co tutaj dyskutować. Lubię go po prostu, pomijając naklejki, że zrobili to nie dali nadruków, po prostu Minecrafta napis. No ale nic się tutaj nie poradzi w tym wypadku i patrzę na to, że jeszcze inne promocje wjechały przed chwilą, że można było ornitopter za cztery stówki kupić, to już w ogóle jest dla mnie takie wow. Chyba coś się nie sprzedaje <laughs> gdzieś już. Skończy się ten szał akurat, trzeba tutaj powiedzieć, chyba już na klocki i takie jeszcze był parę lat temu. A, i ona zresztą poprosił o zakup, może nie wiem, czy będzie to widać. O, to City zresztą, zaraz zobaczcie co, jak tutaj jest. E, lawety. Więc on dostanie akurat lawetę. Inaczej poprosiłem, że mówił lawetę, więc będzie miał lawetę. Wziąłem mu przy okazji, też wchodzi jakaś dobra cena, tam była dwieście czterdzieści, zresztą widzieliście, ile za to trzeba było dać, więc cena była akurat adekwatna do tego, co tutaj dostajemy. I ciekaw akurat jestem, jak będzie dalej ta cała sytuacja z handlem się zanosić i rozchodzić tak naprawdę, bo z roku na rok obserwuję coraz bardziej zainteresowanie tym akurat asortymentem spada. Coraz bardziej u naszych lokalnych sprzedawców, jak na to nie spojrzeć. I takie wyprzedaże jak tutaj, no trafiają się akurat coraz częściej, jakby na to nie spojrzeć. I choćby ornitopter w takiej dobrej cenie to jest chyba pięćdziesiąt parę procent ceny katalogowej, to już jest naprawdę genialna cena, którą trzeba za to zapłacić. I warto w stu procentach się tym zainteresować. Albo się już rynek przesycił. Są dwie możliwości, tak naprawdę, o których tutaj trzeba pamiętać, o których trzeba to wspomnieć. I jeszcze akurat jedna rzecz mi wpadła w tym tygodniu do projektu, który szykuje się na przyszły rok, taki dość duży, a mianowicie mowa tutaj o tym.
Proszę bardzo, to piękna akurat paczka prosto z Japonii. No dobra, za pośrednictwem, które kogoś kto był w Japonii. Jest to dość zabawna historia, bo standardowo jak co roku, także i tym razem w Japonii pojawił się bardzo fajny set i ludziom, można to powiedzieć otwarcie, odbiło akurat na jego punkcie bardzo mocno, jak to tam wyglądało z tym wszystkim. I ten sam dodatek ma się u nas pojawić w przyszłym miesiącu, styczniu, i ludziom bardzo mocno już odbija na punkcie tego. I wolałem tak naprawdę ogłosić czegoś na fejsie, że będzie w Japonii, może boksy przywieźć i tak jak naprawdę chodzi mi tylko wyłącznie pewne arty tych kart, no to proszę bardzo, będą arty kart i będą koszulki. Wow! Ale kozackie! Wow! Sami patrzcie, jakie fajne zrobione. Naprawdę. Przepiękne te koszulki są. Ale super. Ale nie szkoda ich otwierać, jak mam być szczery. Chciałem w nich grać na sześćdziesiąt cztery koszulki, ale są super zrobione. Jaki ładny arcik. Ciekawe, jak jakościowo wygląda, bo akurat te koszulki zazwyczaj są dawane do różnych produktów, są o kan cztery litery rozbić, tych oczywiście na Europę, a tutaj mam nadzieję, że jakość wykonania tych nadruków jest genialna, bo art jest przepiękny. I co zabawne, kosztowało one chyba dwadzieścia złotych, z tego co pamięć nie myli. A dostałem naprawdę kawał dobrego produktu, stuprocentowo. I cała tak naprawdę dranka odnośnie tego dodatku rozbija się o jedno, a mianowicie o to, że tu jest jeden z bardziej polubianych Pokemonów. Owszem, jeden to jest Pikachu, a drugi to jest Eevee. I jego ewolucje, które są robione i ludziom naprawdę odbiła szajba na punkcie tego dodatku, który tutaj mamy. I już za te boksy, które tutaj jest, ludzie płacą w necie czterysta dwadzieścia złotych, z tego co mnie pamięć nie myli, na dzień nagrywania tego jest to grudzień. A oczywiście w wersji japońskiej mówię, o wersji europejskiej będziemy dyskutować w styczniu tak naprawdę, kiedy to się pojawi w stu procentach.
Bez akurat zbędnego przynudzania i otwierania akurat każdej paczki osobna, dajmy sobie z tym spokój, bo jak się otwiera karty, to każdy dobrze wie, jak to przynajmniej raz otwierał. Co mi dropało akurat w przypadku tych boosterów, no nie było to naprawdę nic zachwycającego, liczyłem na coś innego, liczyłem, że akurat dropnie mi ten Sylveon bez tych paczek, no ale cóż, wiecie jak to jest, że liczyć sobie można, a w późniejszym czasie wychodzi jak to wychodzi. No cóż, ale i tak i tak arcik, który tutaj dropnął, powiem szczerze, wykonany jest nieźle. Jak to, że pierwszy raz otwieram Japończyki, otwarcie mogę powiedzieć tutaj, że wykonanie kart japońskich, europejskich to jest jak niebo a ziemia. Całkowicie inna jakość kart, które dostajemy, o wiele lepiej te folie się prezentują, jakże i również w dotyku te karty też wyglądają stuprocentowo lepiej i odczuwa się taki produkt premium, powiedzmy sobie akurat tutaj, o ile w ogóle kawałek papieru można nazwać produktem premium w tym wypadku, no ale patrząc na ceny chyba tak trzeba tutaj mówić. I w wypadku akurat niektórych dodatków, tak jak tutaj, zdecydowanie warto się zainteresować produktem z Japonii. Chyba akurat większą ilość kart jeszcze sobie poszukam bezpośrednio z japońskiego rynku, w szczególności tych bardziej limitowanych i tylko i wyłącznie przeznaczonych na ten rynek, który tam jest. I też akurat to taki był początek całkowicie nowej serii, którą rozpocznę sobie w przyszłym roku robienie, czyli zrobienie sobie kolekcji bardzo fajnych, ciekawych kart, które mam nadzieję w późniejszym czasie będą bardzo ładnie procentować, bo patrząc na to, jak akurat ceny niektórych kart już w tym momencie wybijają bardzo mocno w kosmos, choćby Pikachu w wersji Van Gogh, to jest dla mnie akurat taka bardzo duża ciekawostka i zagwozdka, jak dalej ten rynek będzie wyglądał. Wiadomo, jak akurat każdy rynek są wzloty, upadki,
Ale ten rynek akurat utrzymuje się od wielu, wielu, wielu lat i cały czas się rozwija. W przeciwieństwie akurat do wielu innych rynków, które były, nagle się zwinęły i ich nie ma. Druga sprawa, o wiele mniej akurat miejsca zajmują te karty i lepiej się prezentują. Co nie? I tak akurat na tym można skończyć ten odcinek i powiedzieć, że wystarczy na dziś dzień. Dzięki wielkie moim wspierającym za to, że jesteście i widzimy się następnym razem. Na razie!